Cześć, witajcie na kanale Króle, króliki, króliczki. Akurat Stefan tu zagłusi, zagłuszył. E, dzisiejszy filmik będzie taki, taki właściwie taki, taki miszmasz. No. Już dłuższy czas nie wrzucałam, już się niektórzy dopytują, jak się ma gówniarstwo, jak rosną. Więc jakby nie było, będzie bardzo miło, jak wam pokażę, jak się małe chowają. Ale póki co to polecimy do naszych ostatnich w stadzie, w sensie nie tak w stadzie, jak ja to podpisałam, w mojej mini hodowli. Pójdziemy kaczuszkom dać taką mieszankę pokrzywa, jajeczko, trochę ryżu. Dzisiaj nie były wypuszczone na nie były wypuszczone na zewnątrz z tego względu, że pogoda do dupy. W sensie dla nich do dupy, nie? Bo dla nas nie. Także jedziemy do gąsek. No i jak widać na załączonym obrazku pi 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 nie mają nic. Tasiemce małe. I ja to robię tak. One mi nie, wycho- nie, nie wyjdą. No, no nie wyjdą, no bo jak? Mają... Ti, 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 ti. Powiedzcie, czy, uro czy urosły. No i ja będę mówić głośniej, bo one mnie przekrzykują. Pi, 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 pi. Jakby umiały mówić, w sensie one mówią po swojemu. Babo, dawaj jeść! Tak jest? Dajemy. Damy tu taką o. Dla nich. I gdzie ja sobie położyłam tą mieszankę dla nich? Dobra, pauza. Lecimy za mieszaneczką. Bo się zajęłam tymi gówniarzami. I tak tu... A co ty ode mnie potrzebujesz? Tak? Taka odważna jesteś. Zaraz pancia przyniesie, apciu papciu. Sekundeczkę. Także mamy to, co chcieliśmy dostać. Ja sobie odwrócę klateczkę. No a pi, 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 pi. A czemu przegłuszacie? Pi, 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 pi. Jakie gówniarstwo fajne, nie? Piszcie w komentarzach, czy urosły, nie? A! Ej, dziewczyny! Albo panowie, bo ja właściwie nie wiem.
Co to jeszcze będzie z tego? Ale jaka to to była teraz akcja. Ganiałabym po sadzie, jak głupia. No i tu mają taką mieszankę typu ryż, jajeczko. I to im ma starczyć. Aż do jutra. Do ju... Brykaj, brykaj, kaskaderko. Albo kaskaderze. No i tak sobie to wymyśliłam, muszę wam powiedzieć, bo trzymałam do tej pory w domu, ale... Aj, kurde. Kurde, kurde, kurde. Dobra. Sytuacja opanowana. Spadło mi po prostu to z drucików i musiałam... A, yeah. Jakie spragnione, pokrzywka, ryż, jajeczko. Posypałabym im to ospą, ale już ospy dzisiaj miały. Trochę. Ale biesiada, nie? Ale biesiada. No i muszę wam powiedzieć tak, że wyniosłam je sobie tu. Ja sobie pozwolę ściągnąć kamerkę z czoła, żebym widziała, co nagrywam tak naprawdę, tak serio, serio. Bo na czole to jest różnie. I przeniosłam je sobie w taką miejscóweczkę. Na noc są zakrywane, tu jest taka plandeka. Na noc je sobie zasuwam i sobie świetnie radzą. Wczoraj dostały, były, zostały odrobaczywione. Mają już sobie na dzień dzisiejszy dwa tygodnie i jeden dzień. Więc cóż więcej chcieć, niech rosną. Niech będą zdrowe i niech rosną. A z domu je przeniosłam z tego względu, że po, po pierwsze hałas, <laughs> a po drugie no węch. Węch. O nic innego nie chodziło. Się je, to i się robi, nie? Pod siebie. Dajcie znać w komentarzach, czy urosły, czy nie urosły. No bo ja generalnie je mam cały czas na oku, więc jakby dla mnie to one są cały czas takie same. Chociaż wagowo troszkę urosły, no bo tam, żeby odrobaczyć, to musiałam zważyć. Także tyle o naszych gąskach. Idziemy, pokażę wam statko, jak, jak moje statko królicze rośnie. Jak pierniki już do, dokuczają. No i tak się ma gówniarstwo. Rośnie. Ten dostaje zastrzyk. Za chwilę go nawet dostanie. Ja wam go pokażę na różowym, albo nawet w lucerce. O. A, niech korzysta. Dostaje zaszczyczki. Zaszczyczka dostaje dziennie. Bo ma taki katar, nie katar.
Więc jakby trzeba go ratować. Dobra, gościu, bo ty się najesz, a rodzinka co? A rodzinka będzie głodna. O. Nie wiem, czy słyszycie, jak chrypi tak. Tak dziwnie chrypi noskiem. Stąd też yy, jest yy, zastrzyk, no. Nawet wam nagram, jak mu będę dawała. Ale już, już, już. Ma coś ewidentnie z zatokami. Bo to nawet nie katar, tylko zatoki. Także gówniarstwo sobie tak rośnie. Tu mamy krasnale z dwudziestego pierwszego kwietnia. Tak sobie już wyglądają. I zielonkę jedzą. Tak, jedzą. Tam, tam idź, tam idź, maluszku, tam, o tam. Ciap. A mamka dołączy. Jeszcze wam tam prygnę. Mafewki jeszcze zostało, towkę. Towkę chlebka. Nie chlebka, bułeczki. No. Tak se dorastają i tak se zielonkę. No. Także biegniemy do Grażynki. Doroti dostała, Dorotki, Dorotki dostała, tak, zieloneczkę. Neść, dziółszka. Jedz. Jedz i rośnij. No. Jak miała maluchy, była gdzieś taka bardziej przystępna. Teraz jej nie chcę dawać pogłaskać. E, no może troszkę. O, dawaj tą robkę z tego oczka. I z drugiego też. O. Dobra. Miała być Grażynka. Pokazuję Dorotkę. Ale biegniemy do Grażynki. Ja musiałam sprawdzić, czy mi się nagrywa, bo tak gdzieś mi ta kamerka. E, to gówniarstwo jest dwudziestego drugiego kwietnia. Także czemu nie? Czemu nie? Jak zielonki trzeba dać. Już dajemy. Małym. Ciap. A, biesiada. No one poszły do, do sianka. Tu gówniarstwo malutkie. Korzystać. Zieloneczki, bo mamka wszystko pier-, zje i co będzie wtedy? I wy nawet nie spróbujecie.
Ja sobie nie myślę, że ja tak przeklinam. Ja sobie po prostu żartuję w filmiku. Lubię sobie żartować. Ja jestem taka pozytywnie nastawiona do wszystkich. <laughs> Ale mówcie co chcecie, ale rewelacja widok. Kurczę. Piękny widok po prostu. Ja bym mogła tu stać i się tak przyglądać. Jakie to jest poświęcenie ze strony samicy, wychować tyle maleństw. I my mamy w to wszystko niewielki wkład właściwie. Co my możemy? Człowiek ratuje pod suszarką, pod to. Akurat z tego miotu nie miałam potrzeby ratować. Ratowałam jednego białego, takiego jak tego. Ale siłą rzeczy on był połowę mniejszy. Kto, kto obserwuje, to wie, o czym mówię. Siłą rzeczy był dużo mniejszy i nie miał szans. Wyciągła któregoś razu i po prostu mnie nie było i na tym się skończyło. Także biegniemy do szarej teraz. Szarej maluchy jeszcze nie wychodzą. No i szarej maluchy wyglądają tak. Są z drugiego, z drugiego kwietnia. Przyznaję się bez bicia, że za, zaglądam tutaj drugi raz. Matka się stresuje, no. Ale co, no taka, <laughs> taka jej rola. Nic nie robię maluchom, krzywdy im nie robię. Szybko. Dwa, dwa, trzy. Aj, nie ruszaj ta się. Trzy białe. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, wygląda na to, że wszystko jest na swoim miejscu. Pier-, pierdolki, takie malutkie pierdołeczki. Ja wam pokażę tak z bliska, o. Hmm. Ups, tu. Tu masz rodzeństwo. I to taki inny. Hej, tu do kamerki, do kamerki, uśmiechaj się. O, to, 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 nie będę się uśmiechał. Nie mam takiej potrzeby. A trzy bialuchy. Po kim te bialuchy? He? Albinoski. Nie, nie albinoski, bo nie mają oczków czerwonych. Albinoski to by było, jakby były oczka czerwone. A co mi tu tak się chowa? To mi się tak chowa. Hehehe. No. Kwestia dwóch, trzech dni, jak zaczną brykać po klatce. Także dobra. Dajemy szarej jeść. W sensie zielonkę, a maluszki niech se siedzą w gniazdku. Neści dziuszka. No, chlap. Tchawka. Lucerka, lucerka, no. A, przykręć się, przykręć się. Ja stresujący światełkiem.
Dobra, nie będziemy stali, nie będziemy patrzyli, na pewno za sekundę zleci. I stłamsi zielone. Także najważniejsze, że młode zdrowe, fajnie się mają, fajnie się chowają. Odpadło, co miało odpaść. Tak zwana selekcja naturalna, na którą my generalnie wpływu nie mamy. Aczkolwiek czasem tak. Ale po co to ingerować? Jakby to było rasowe, kosztowało paręset złotych, to może by człowiek ingerował, ale to są mieszańce. Może to zabrzmiało tak trochę niefajnie, ale, ale z drugiej strony samica jest bardziej taka spokojniejsza, jak jej się bardzo nie ingeruje w gniacho. A chrupia, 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 wciąga, wciąga, wciąga. O. Dobrze, że jej karty nie dałam, bo by se kreskę zrobiła, nie? <laughs> Dobra, żartowałam. Lecimy do następnego. Ja to na życzenie hodowcy, który nie ma, nie, nie bawi się w filmy na YouTubie, nie jest youtuberem, od którego kupiłam Angelę. Ciekawy jest, jak sobie rośnie. Podejrzewam, że jest ciekawy. Pisał tam ostatnio na live. Także dziewczyna jest pieszczoch. Klatkę jak otwieram, to ona nie patrzy na jedzenie, tylko na to, żeby ją wygłaskać, wymyziać, wymamlać, tak wytyki, tyki, tyki. Taka, taka, taka pieszczoszka jest. No. Ma już sobie trzy kilo. Rośnie dziewczyna. No. Także tyle o Angelki. Tyle o Angelki. Coś się przy oczku. Baranki ma, mają to do siebie, że na te oczka to trzeba tak zwracać uwagę, jak pieron. Jak widzę gdzieś kawałeczek robki, to zaraz wyciągam. Zaraz szkubę i szkubę i szkubę. Ale ona się generalnie nie denerwuje, nawet to lubi. Także cała Angela tak sobie rośnie. No i to jest Jasiek. To jest Małgośka. Rodzeństwo, jak wiecie. Tak sobie urosły. Już są giganty, bo mają bez mała. No obrazku to nie oddaję, ale po trzy i pół kilo, trzy siedemset. Rosną dziadygi. Ale to zostaje u mnie w stadzie, także nie na handel, nie na nic. Znaczy nie na nic. Na wymianę krwi i wszystkiego, no.
Także tyle by było w tym filmiku. Gąski żeście widzieli. Powiedzcie, czy rosną, czy nie rosną. I tak, no w sumie chciałam coś tam nagrać i nagrałam. Następny filmik będzie bardziej ciekawszy. Dużo bardziej ciekawszy. Podejrzewam, że dzisiaj mamy środę, więc gdzieś w, w, w sobotę może wpadnie. Zależy wszystko od pewnych czynników. Nie wiem, jak to nazwać, czynników. Od pewnych spraw, no. Czekam na coś. I mam mieć to pod, pod y, y, końcem tego tygodnia, więc jakby nie obiecuję, aczkolwiek tak, jeżeli się uda to, co mi planuję, to będzie to w granicach soboty. Także tyle by było w tym odcineczku. Ja Was zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. No i co? I do następnego.